Dzień dobry, mamy przyjemność rozmawiać z panią Agnieszką Holland, która ma swoją retrospektywę na tegorocznych Nowych Horyzontach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No ja tak się zawsze zastanawiam, bo jesteśmy w takim pięknym miejscu, na pierwszym piętrze Nowych Horyzontów. I czym dla pani Agnieszki Holland jest magia kina?
No ja myślę, że bez niej bym była kim innym. Poczułam ją już jako nastolatka i potem za nią idę cały czas w nadziei, że mogę coś dołożyć, jakąś cegiełkę do tego, żeby ona trwała.
My trochę jako telewizja studencka chcemy promować to ambitniejsze kino. I co pani mogłaby powiedzieć właśnie młodym ludziom, którzy troszkę jeszcze nie są w tym kinie? Jak by ich zachęciła pani? Dlaczego jest warto?
No kino to jest coś takiego, ja sobie uświadomiłam, jak była pandemia i się nie chodziło do kina i byłam w swoim domu w Bretanii, we Francji i oglądałam dużo filmów na dużym takim telewizorze. A niektóre z tych filmów widziałam przedtem w kinie, bo tak się składało, że oglądałam je ponownie z jakichś powodów zawodowych i to było coś zupełnie innego. To sobie uświadomiłam sobie wtedy, że w kinie ten film jest doświadczeniem, jest przeżyciem. Natomiast na jakimś takim domowym ekranie na ogół jest głównie informacją o fabule, o tym, jak to idzie, co będzie i tak dalej. Czyli tylko fabuła głównie ciągnie. Natomiast film jest taką sensualną magią, jeżeli jest chociaż trochę dobry, nawet takie nie musi być jakiś wybitny. Wystarczy, że gdzieś ten świat się stworzy i w ten świat można wejść, no i można z nim trwać. Ja nawet lubię czasem usnąć w kinie. Tak, usypiam w trakcie tego filmu i budzę się i nagle jestem kompletnie w tym świecie. To jest jak gdyby kino ma coś ze snu, prawda? Ma coś onirycznego i w ogóle fakt, że ono istnieje jako taki po prostu cień na płaskim ekranie, już jest magiczny. No, kino jest super. Także mam nadzieję, że przeżyję te wszystkie kryzysy, przez które teraz przechodzimy i że ludzie będą chcieli właśnie być razem w tej ciemnej sali i w takim skupieniu i bez jakichś takich przeszkód zewnętrznych zanurzyć się w tym ekranie.
Wspominała pani właśnie o lockdownie i zastanawiam się, jak pani go przeżyła. Taka dusza artystyczna. Była to raczej dla pani moment oazy spokoju, czy było to coś takiego, że odliczała pani już do końca pandemii, chciała już pani wyjść?
Nie no, dobrze to przeżyłam, muszę powiedzieć. Ja zawsze marzyłam, znaczy w latach ostatnich, kiedy strasznie dużo pracowałam, <clears throat> jeździłam ciągle i mało, rzadko byłam dłużej na jednym miejscu niż parę miesięcy. To nagle znalazłam się w tym miejscu, które bardzo lubię, którym tam mam swoje rzeczy, książki, przyrodę, daje mi to jakiś spokój. Zawsze marzyłam, żeby dłużej tam posiedzieć i tu nagle się marzenie spełniło. I najpierw myślałam, że to będzie trudne, a potem nie wiadomo było, ile to będzie trwało. A potem jakby to zasmakowałam w tym. I fakt, że nie trzeba codziennie rano wstawać o 5:00 i jechać na plan i tkwić w jakichś grubych ubraniach w zimnie, no to właściwie, wie pani, nie było to takie złe. Także uświadomiłam sobie, że mogę nie robić filmów w każdym razie i czuć się jakby dobrze. No ale też myślę, że taki płodozmian jest dobry, że niedobrze jest, jak człowiek za dużo pracuje, ale dobrze jest, jeżeli może czasem spotkać się z ludźmi w pracy.
No właśnie w tych czasach była premiera pani najnowszego filmu, Szarlatanu, i zastanawia mnie, jak to się odbiło na tej premierze, jak wyglądała promocja filmu i ogólne odczucia.
No, pandemia niestety załatwiła parę filmów. Ja byłam dość w szczęśliwej sytuacji, bo Obywatel Jones też wyszedł we Francji, miał wyjść w momencie, kiedy właśnie wprowadzili lockdown i wyszedł po tam iluś miesiącach, kiedy ten lockdown na chwilę zresztą został zwolniony i okazało się, że miał fantastyczne powodzenie, także w ogóleśmy się tego nie spodziewali. Nie wiem dlaczego dokładnie, może dlatego, że plakaty wisiały przez te 4 miesiące i nikt ich nie zdjął. I Szarlatan też, jeśli chodzi o Czechy, wyszedł w tej przerwie takiej międzylockdownowej i też zgromadził ogromną ilość widzów. Natomiast w innych krajach rzeczywiście było trudniej z tego powodu. W Polsce właśnie Roman Gutek wprowadził ten film i to, nie wiem, parę tygodni był w kinach i przyszedł kolejny lockdown, także to pech.
No niestety, tak się podziało, ale cieszymy się, że możemy w końcu być w kinie i oglądać pani i pani twórczości. Pani na pokazie filmu Pokot wspomniała, że współreżyserowała pani z pani córką. I bardzo mnie to tak wzruszyło i wiem, że na pewno pani swojej córce może dużo przekazać. A co pani, jak pani czerpie z tej współpracy? Co pani to daje?
No ona już nie jest taka młodziuszka, zrobiła kupę filmów, mnóstwo seriali, jest bardzo utalentowana i ma pewien rodzaj jakby takiej filmowego języka i filmowej łatwości opowiadania przez wizualnie w ogóle zaczynała od komiksów i storyboardów, że to ona mi daje więcej w tej chwili już niż ja daję jej. Ona się na pewno nauczyła. Ja byłam, jak ona mówi, jej szkołą filmową, ona nie kończyła klasycznej szkoły filmowej, tylko Akademię Sztuk Pięknych, ale to akurat dajemy sobie, jesteśmy bardzo komplementarne w tej pracy, a jednocześnie nie ma jakiejś takiej różnicy, że jedna by to zrobiła na pewno tak, że nie ma takiej jakiejś różnicy gustu, które były uniemożliwione, przynajmniej w tym, co dotyczy naszych wspólnych projektów. Ona ma o wiele bardziej taki hojne podejście do filmu i podobają się różne filmy i jest w stanie je przeżywać albo robić nawet, które są filmami kinem gatunkowym. Mnie kino gatunkowe nigdy nie ciągnęło, także tutaj jesteśmy różne.
Tak, tak. Chciałam właśnie jeszcze raz dopytać, jaki Pokot, jaki to jest gatunek? Bo pamiętam, że na pokazie pani przepięknie to powiedziała i chciałam jeszcze o to dopytać dla naszych widzów.
No więc Pokot to jest ekologiczno-feministyczno-anarchistyczny thriller z elementami czarnej komedii i bajki.
Uwielbiam ten opis, także <laughs> chciałam jeszcze o to dopytać raz jeszcze. A teraz chciałam trochę przejść w przyszłość, bo jak wiemy, no, sytuacja na granicy na początku tego roku białoruskiej no, była bardzo tragiczna. Uchodźcy z Bliskiego Wschodu siedzieli tam dnie i noce bez przerwy. I gdzieś doczytałam, że chciałaby pani zrobić o tym film. Czy to prawda?
Tak, tak, próbujemy zrobić o tym film. Mamy scenariusz, już nawet część środków na produkcję, no więc mam nadzieję, że się uda. No jest to taka sytuacja, która nas stawia przed bardzo takim trudnym lustrem i pytaniami, szczególnie teraz, kiedy okazało się, że jesteśmy w stanie otworzyć serca i domy dla milionów uchodźców z Ukrainy, a nie mogliśmy podejść jak do ludzi, do kilkudziesięciu tysięcy ludzi, często zresztą uciekających również przed wojną. Ale nie chcę tego jakby tak wartościować, chcę pokazać sytuację, gdzie każdy ma jakąś konieczność wyboru, że chcę opowiedzieć o zwykłych ludziach bardziej niż o mechanizmach. No i mam nadzieję, że w tych losach zwykłych ludzi gdzieś tam zobaczymy w tle te mechanizmy, które robią z nas sprawiedliwych albo katów.
Myślę, że to naprawdę będzie ciekawa produkcja i wyczekuję, jeżeli dojdzie ona finalnie do skutku. I tak jeszcze wracając już do festiwalowych tematów, chciałam zapytać, pani powiedziała kiedyś, że na Nowych Horyzontach to lepiej niż w Cannes. Dlaczego?
Dlatego, że to jest o kinie i o widzach, że nie ma tych czerwonych dywanów, że nie ma tego blichtru, że selekcja filmów jest z jednej strony bardzo eklektyczna, a z drugiej strony bardzo taka inspirująca, że tu się spotyka właśnie takie wspaniałe kino z Cannes, ale spotykają się też filmy, których by nigdzie indziej nie można zobaczyć i które są jakimś nowym głosem. Spotyka się awangarda i takie kino środka i przychodzą tu ludzie zarówno miłośnicy kina, krytycy filmowi i twórcy, jak i zupełnie nieprzygotowana jeszcze specjalnie młodziutka widownia i można wymieniać się nieustannie poglądami. W Cannes mało kto ogląda filmy, jak przyjeżdża tam z filmem, bo nie ma czasu na to po prostu. I to jest taki market jednak, to jest takie trochę targowisko próżności. Oczywiście zawsze te filmy wybrane do Cannes mają jakąś jakość i to zresztą widać tutaj, bo kilka takich cieszących się największym powodzeniem filmów to jest właśnie żniwo z Cannes.
No i już ostatnie takie pytanie, nasze takie charakterystyczne, o wszystkich uczestników pytamy o to, jak w jednym słowie opisałaby pani nowohoryzontowy film?
Osobisty.
Okej, bardzo dziękujemy. Mieliśmy przyjemność rozmawiać z panią Agnieszką Holland. Bardzo dziękujemy.